Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kxawi, a dziś zaprezentuję wam tak bardzo oczekiwane dziesięć ciekawostek o Asgorze. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, a podobają ci się moje filmy, to nie zwlekaj i zostaw subskrypcję z dzwonkiem na kanale, aby otrzymać powiadomienia o najnowszych filmach. Dobrze, skoro już wstęp mamy za sobą, to możemy przejść do filmu. Zapraszam do oglądania. Ciekawostka pierwsza. Głos Asgora jest słyszany, gdy protagonista umrze. Król motywuje gracza do kontynuowania gry, mówiąc, by pozostał zdeterminowany. Jest to wspomnienie Chary, w którym Asgore mówił do niej te słowa, kiedy umierała. Ciekawostka druga. Gdy wpisze się jego imię w wyborze imienia protagonisty, wyświetli się tekst nie możesz. Ciekawostka trzecia. Walka z Asrielem i Asgorem to jedyne walki w grze, w których znikają nam przyciski. W tym przypadku jest to Mercy, który Asgore niszczy zaraz po rozpoczęciu walki. Możliwe, że rozwala Mercy dlatego, że sądzi on, że nie zasługuje na łaskę i chce nam w ten sposób to okazać. Lecz jest to tylko teoria. Ciekawostka czwarta. Gdy udamy się do Griffsona po przejściu trupa Sisrana, może on nam powiedzieć, że Asgore nie zestarzeje się, dopóki nie będzie miał żyjącego biologicznego potomstwa. Ciekawostka piąta. Jeśli jakiś potwór przywołuje postać króla, jego imię wyświetla się na czerwono bądź żółto. Ciekawostka szósta. Karta Tarota Asgora ma numer cztery, co w talii Wielka Ankara oznacza króla. Ciekawostka siódma. Prawdopodobnie to Asgore nadał Asrielowi po przemianie imię Flowey. Ciekawostka ósma. Asgore prezentuje się jako miły potwór o łagodnej, beztroskiej naturze. Ma także poczucie humoru. Gdy Toriel nieopatrznie zwróciła się do niego pieszczotliwie Puszek Okruszek, ten z początku udał zagniewanego. Jednak na koniec sam przed tłumem zgromadzonych ogłosił się królem Puszkiem Okruszkiem. Ciekawostka dziewiąta. Gdy Flowey chwyta przyjaciół Friski, usiłuje ją zabić, król wraz z resztą potworów ochrania bohatera i motywuje go do walki o przyszłość ludzi i potworów. Ciekawostka dziesiąta. Mimo że z pozoru możemy go oszczędzić lub zabić, to niezależnie od wyboru w neutralnej ścieżce Asgora zawsze czeka śmierć.